Wejścia cyfrowe to są wejścia, które służą do podłączenia zewnętrznych wyjść innych systemów lub urządzeń bezpotencjałowych, czyli najczęściej są to styki przekaźnika lub e, jakieś kontaktrony, krańcówki elementów takich jak klapy, kurtyny, bramy. Wejścia cyfrowe możemy sobie skonfigurować jako cyfrowe N O, N C, czyli nienadzorowane, gdzie tak naprawdę możemy wykryć dwa stany, czy urządzenie jest włączone, wyłączone, zamknięte, otwarte, czy jest alarm, spoczynek. Tutaj w zależności od tego, do, co tam podłączamy, ten wynik będzie interpretowany w różny sposób. Lub wejścia nadzorowane, gdzie możemy również wykryć to, czy ta e, linia, która łączy nas z wyjściem danego systemu, jest ciągła, czy nie jest uszkodzona, to znaczy, czy nie ma w niej przerwy lub zwarcia do dowolnego potencjału. W urządzeniach przeciwpożarowych możemy stosować w zasadzie tylko i jedynie wejścia cyfrowe nadzorowane. Wynika to z wymogów bezpieczeństwa. Musimy wiedzieć w każdej chwili, czy sygnał, który chcemy nadzorować, który służy nam do sterowania, albo urządzenie, które nadzorujemy i chcemy znać jego stan, czy jesteśmy z nim prawidłowo połączeni. Jak widać, lista tych trybów wejść cyfrowych nadzorowanych jest dosyć długa. W praktyce są to dwa układy połączeń rezystorów o różnych wartościach. Podstawowy układ znany technicznie to jest układ dwa E L N C lub dwa E L N O. Różni się tylko tym, czy nadzorujemy styk rozwierny czy styk zwierny. Natomiast to rozróżnienie na typ drugi lub e, typ trzy trzy sześć osiem e, powstał w naszej firmie ze względu na to, że centrala była stosowana do e, adaptacji do istniejących instalacji, do rozbudowy obiektów, które były realizowane za pomocą innych urządzeń sterujących wiele lat temu i inne wartości były wtedy stosowane. Żeby nie zmuszać użytkownika do tego, że oprócz wymiany sterownika musi jeszcze podejść na przykład do tysiąca klap i tam przy każdej klapie wymieniać rezystory, dostosowaliśmy wartości do takich, które istniały wcześniej w innych urządzeniach, żebyśmy mogli je prawidłowo odczytywać.
Dodatkowo, oprócz układu dwa E O L N O czy dwa E O L N C, mamy wejścia cyfrowe trójstanowe. To jest taki typ wejścia, który oprócz stanów uszkodzenie, spoczynek, alarm, zwraca nam jeszcze stan pośredni. To wejście jest najczęściej używane do nadzorowania urządzeń typu klapy przeciwpożarowe, gdzie oprócz tego, czy klapa jest otwarta, czy jest zamknięta, chcielibyśmy wiedzieć, czy ona się znajduje w pozycji pośredniej, która jest również pozycją prawidłową, bo to urządzenie jest wyposażone w dwa styki i kombinacja stanów z tych styków jest jeszcze taka dozwolona. No. Bywa, że są urządzenia, gdzie występują niedozwolone kombinacje stanów, wtedy należy to zasygnalizować jako e, uszkodzenie. Tyle o parametrach elektrycznych. Każdy z tych układów, który tutaj mamy wymieniony, znajduje się w naszej dokumentacji, w dokumentacji techniczno-ruchowej oraz również w bibliotece C A D. Nie trzeba ich wymyślać od nowa, rysować. Wszystkie elementy gotowe są do wklejenia do projektu i każdy może ich szybko i łatwo użyć, więc tak naprawdę nie trzeba się nawet zastanawiać, co chcemy tam podłączyć do danego wejścia. Wszystko jest gotowe i zdefiniowane, a też jeżeli przez przypadek w projekcie znajdzie się coś innego lub na obiekcie będzie użyty inny układ, programowo w centrali można to przestawić. Był układ przewidziany dwa E O L N C, może być dwa E O L N O, to wszystko jest definiowane programowo.